Następna ramówka, nowy pomysł, tym razem bardzo karkołomny.
Pomysł był następujący. Znaleźć dwadzieścia osób, które zbudują nam maszynę Rube Goldberga, czyli tak zwane kinetyczne domino.
Ktoś próbował mi to wytłumaczyć, ale ja kompletnie nic nie zrozumiałam.
Jedna rzecz uruchamia, uruchamia kolejną i to, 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 to super sprawa.
W ogóle byłam w szoku, nikt nie powiedział, że to tak będzie. Myślałam, że to my to wszystko zrobimy komputerowo, jak u, nie wiem, Spielberga.
Podoba mi się, bo to rozumiem, że każdy może sobie sam w domu zrobić. Wystarczy kilka gwoździ, parę desek, jakaś piłka i stary durszlak i już jest.
Ale fajnie, fajna zabawa.
Bo jestem w ogóle pod wrażeniem, ile osób to przygotowywało.
Tego typu konstrukcje są robione na całym świecie, w Polsce jakoś mało. Dlatego zaprosiliśmy studentów z kół naukowych z Politechniki Warszawskiej, którzy skonstruowali nam maszynę, która przeprowadza nas przez całą ramówkę T V N.
Jeżeli są konkursy na całym świecie na budowę maszyny, to ludzie mają na to rok. Tutaj w ciągu miesiąca powstał wstępny projekt i mieliśmy trzy tygodnie na hali, żeby to zbudować.
Większość tych wszystkich maszyn, które można znaleźć w internecie, to są maszyny, które się składają z małych elementów, łyżek, kulek, pudełek od zapałek, drobiazgów. A tutaj mamy coś, co jest naprawdę ogromne.
Na początku to była tylko teoria i dopiero jak zaczęliśmy budować, to tutaj na hali wyszły różne sprawy.
Musimy nad tym popracować.
Było lepiej.
Za śliska. Trzeba ją zmatowić, no. Nikt nie miał... <laughs> Nikt nie miał pojęcia, czy to zadziała, ze względu na to, że nie ma współczynników tarcia podanych. A trzeba było to zrobić w trzy dni.
To są ręce człowieka pracującego. Największy problem tego stanowiska właśnie to, jest, to było pozyskiwanie materiałów. My naprawdę spędziliśmy wiele godzin na, na opróżnianie tych butelek, bo to się okazuje, że nie da się kupić pustych. I to jest, to jest duży kłopot, także o, to jest, to jest, to jest główna siła robocza tego stanowiska. On co prawda nie jest za to odpowiedzialny jakoś tam za bardzo prawnie, natomiast, natomiast pomaga nam, bo jest duży i podobno dużo może.
O, nie przeszła ściana. No prawie, dywan nie przeszedł, ale to jak się go lepiej zwinie, to przejdzie.
Generalnie to już wszystko działa. Tylko musi, musimy zwiększyć powtarzalność.
Zobaczymy, no. Do jutra ma działać, a jak będzie, to zobaczymy jutro.
A macie już biust Marka?
Czego nie możemy dotknąć, żeby wam nie spieprzyć roboty?
Prosiłbym, żeby uważać na stół po prostu.
Co mamy robić?
E, tutaj będzie koło was e, leciała kula. nie?
Mamy się na nią patrzeć czy na siebie?
E, możecie po prostu szukać tej kuli.
Znaczy ja nie robię nic, tylko się samo robi.
Nie robisz nic, ale będzie ci kamera prowadziła.
Dobra, okej.
generalnie To po prostu pójdź za maszyną, będzie dobrze.
<laughs> Pójdź za maszyną.
My siedzimy cały czas, tak? I się cieszymy. Czesław, a my mamy, nasza rola polega na cieszeniu się, tak?
Właśnie tak.
Cztery lata szkoły teatralnej i co? Z wilczakiem w łóżku wśród butelek.
Mogę być pod kołdrą.
Magda, tu będziesz. Zadzwonimy do ciebie.
Jezus, Jezus, spodnie! Noga!
No więc właśnie zaraz Kuba, ten taki, no, śmieszny powiedzmy, ruszy i potem się będzie wszystko działo i tam poleci.
Dwa miesiące budowali tą machinę, więc po prostu nie wi- i nie wiadomo, czy to się uda.
Ja się czuję jak przed otwarciem stadionu narodowego.
Podstawowe hasło przy tej produkcji brzmiało: nie uda się.
Poproszę na pozycję, moi drodzy!
Projekt był obarczony dosyć wysokim ryzykiem, że gdzieś w tej całej sekwencji coś pójdzie nie tak i będzie trzeba powtórzyć jakiś dubel, a biorąc pod uwagę fakt, że tutaj pracujemy z aktorami, z ludźmi, którzy mają bardzo mało czasu, to ryzyko było dosyć wysokie, że możemy mieć jakieś problemy.
Uwaga, cisza! Wygramy! Kamera! Tak już! Hamulce działają, jakbym się za bardzo rozbuchał.
Same zdjęcia to była masakra.
Cisza, proszę! Drugi dubel.
Duble szły w dziesiątkach, może setkach.
To jest ratuj się kto może, <laughs> żeby nie oberwać butelką albo, nie wiem, dywanikiem.
Ja się boję tego lewarka. I Szymon Majewski powiedział, że powinni mi dać kask w ogóle.
Gdyby mucha była cięższa, to by nie poleciało to tak jak poleciało. A że mucha jest za lekka, to nic nie poleciało.
Za mało, zdecydowanie.
No, za mało ważek?
Tak.
Mamy to?
To jest, to jest różnica między tobą a mną.
Wracamy. Szymon, dlaczego to nie działa? Szymon.
Co ja wiem. Ona ma nogi odkryte, Ania Mucha też. To też powoduje duże napięcie.
Zaliczyłam kilka przejazdów, bardzo skutecznych przejazdów z odpaleniem tych kul. Ta maszyneria działa coraz lepiej i mam nadzieję, że tak do północy się wyrobimy. <laughs> Nie wiem, my tam czekamy za drzwiami, które się nie otworzyły, także jest to wielka enigma Kuba Wojewódzki, który jest na końcu ma w ogóle przekichane, bo zanim do niego dojdzie, to lata miną. No ale jest fajnie.
Poczekajcie! Stop!
Proszę Państwa,
Po prostu się urwało.
Ja idę na obiad, naprawdę. No, ale potraficie to zrobić? No, no.
Projekt mnie kosztował mega dużo emocji. Wiedziałem, że do momentu, kiedy nie nagramy dobrego dubla, to leżymy.
Nie udało się. Dlaczego?
Nie udało się, ponieważ nie wpadła piłka. A niestety też finał nie zadziałał, może niestety, niestety, bo nie ma kuleczek do zbierania.
Jaką mamy gwarancję, że tym razem się uda?
Myślę, że dziewięćdziesiąt procent.
Że nie.
Że się uda. Że się uda.
Jakie było pytanie?
Pytanie było, czy uwierzyliśmy w to, że to się spełniło. A że się spełniło i się udało, to nie przypuszczałem, że tak będzie.
Zgadzam się.
No, już. Gdzie ty idziesz?
Kamera?
Kamera w zapisie.
Bubel numer siedem i pół. Trzy, dwa, jeden, akcja!
P C Bob, he has a car, a car that goes beep beep. He rides it around all of the town, smiling at all he meets. P C Bob, P C Bob is very, very helpful indeed. P C Bob is very, very nice, very, very nice to me. His helmet is blue, he's nice to you, he's a helpful fella indeed. P C Bob, P C Bob is very, very helpful indeed. P C Bob, P C Bob is very, very helpful to me.